Witam serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Projekt Sukces T V. Dzisiaj po raz kolejny się z Wami witamy. Ja się witam już trzeci raz, ponieważ to jest trzeci live w tym tygodniu. Tym razem dołączy do mnie Paula. Mam nadzieję, gdzieś tam ona sobie krąży i mam nadzieję, że do nas dołączy, ponieważ o dziewiętnastej mamy live'a, także zaraz powinna y, tutaj się pojawić. Y, moi kochani, trzeci live y, na YouTubie i na Facebooku. Jak zwykle łączymy się z Wami, żeby też Wam przekazywać wiedzę, odpowiadać na Wasze pytania. I dzisiaj głównym takim pytaniem, które, na które chcemy odpowiedzieć, to dlaczego nie chudnę na karniworze? Jest Paula, powtórzę to. Bo ma problemy z internetem. No jesteś, jesteś, jesteś.
Jestem.
Ja już tu mówiłem, że chcesz rozwinąć temat, bo masz mnóstwo komentarzy. Powiedziałaś, że kobiety nie chudną na karniworze.
Y, Ja mam też dużo wiadomości i dlatego też się chcę, chcę się odnieść do pewnych rzeczy, które gdzieś tam śledzę i y, zauważyłam.
<laughs> Mhm, mhm.
Dlaczego nie chudną i no myślę, że rozwiniemy ten temat.
Dobra, dobra, dobra. Ja też kilka groszy dodam, bo też będę mówił z doświadczenia, Mm, ale moi kochani, y, kilka wiadomości parafialnych. To jest drugi live dla kobiet, dla wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni. Obiecaliśmy, że dorzucimy drugiego live'a i jesteśmy. Będziemy się z wami na live'ie, na mentoringu specjalnie dla kobiet do wyzwania łączyć dwa razy w tygodniu. Tego jeszcze nie było, ponieważ chcemy, żebyście miały jeszcze lepsze rezultaty, żebyście miały jeszcze więcej wsparcia, jeszcze więcej motywacji, jeszcze więcej dyscypliny i jeszcze więcej wiedzy. Także e, dużo wiadomości dzisiaj mieliśmy, że kobieta chciała się mm, zapisać dź- y, kilka dni temu, czy kilka tygodni temu, obojętnie. Dzisiaj weszła na, do kupna i jest cena wyższa. Tak, moi kochani, bo cały czas jest promocja i my tą cenę będziemy podwyższać, dopóki nie osiągnie i tak promocyjnej ceny, bo to wyzwanie jest o wiele więcej warte, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, bo na tyle to wyzwanie wyceniliśmy, w sumie na o wiele więcej, ale my z taką cyfrą będziemy dobrze spali, mm, ponieważ włożyliśmy w to wyzwanie bardzo dużo pracy. W ciągu tych yy, trzech miesięcy macie w sumie nawet więcej, bo to jest trzynaście miesięcy, macie mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo wsparcia. My z Paulą wkładamy naprawdę dużo pracy w to, żebyście wy osiągnęły jakieś rezultaty. Dlatego się łączymy teraz z wami dwa razy w tygodniu. Tak, także był live raz w tygodniu, teraz jest od września dwa razy w tygodniu, cena poszła do góry, teraz chyba jest czterysta dziewięćdziesiąt siedem, o ile dobrze pamiętam, może być pięćset dziewięćdziesiąt siedem, nie pamiętam, dzisiaj zmieniałem. Ale ta cena będzie coraz wyższa, ponieważ yy, cena będzie wyższa i będziemy dorzucać Wam więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Ale chciałem nawiązać jeszcze, że Wy macie mnóstwo zadań, trzynaście tygodni wsparcia, dwa live'y w tygodniu przez trzy miesiące. To jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo pracy dla nas. Do tego macie nas dostępnych w grupie wsparcia. Też czasami możecie do Pauli pisać wiadomości osobiste, których nie chcecie pisać na grupie. My to rozumiemy. Paula jest dostępna też osobiście, także moi kochani, jedyne co Wam możemy powiedzieć, to nie zwlekajcie, zapisujcie się, bo jak zwykle Paula przede wszystkim ma setki wiadomości od Was. Setki.
Ostatnio, o, ostatnio w nocy odpisywałam.
My to mówimy co tydzień, tak, tak, my to mówimy co tydzień. Paula ostatnio mówiła, że szła spać o której? O pierwszej w nocy, tylko żeby Wam odpisywać na Wasze pytania i Wam pomóc, wysłać linki. Także moi kochani, my swoje robimy.
Ja, ja starałam się odpisać, ale rano y, jak się obudziłam, <laughs> to miałam kolejną dawkę <laughs> wiadomości do odpisywania.
No, no, także wiemy, że tej pomocy potrzebujecie i teraz nie zastanawiajcie się nad tym. Nie zastanawiajcie się dłużej, potrzebujecie pomocy, my ją Wam dajemy na tym wyzwaniu. Dobra, resztę, moi kochani, będziemy opowiadać na live'ie. Teraz Paula przejmuje głos, przejmuje live'a, ponieważ ma Wam dużo do powiedzenia. <laughs>
<laughs> E, Tak, ja najczęściej dostaję mm, wiadomości, to są dziewczyny, które się do mnie odzywają e, w sprawie, w sprawie e, diety karniwora. I co ja zauważyłam? E, Daję wam wskazówki, e, niektóre zapisały się na wyzwanie, e, wszystko wiecie, jak działać. E, Macie zadania do wykonywania, robicie te zadania i tak. E, Jesteście na diecie karniwora i piszecie mi, że nie, że nie chudniecie. Nie ma żadnych rezultatów. Po moich obserwacjach, które zauważyłam, okej, macie wstępną motywację, super. E, trzymacie się, dajmy na to, w tygodniu jedzenia, wszystko jest okej. Dobra, jeżeli y, ja wchodzę i widzę waszą relację, że przychodzi weekend i wstawiacie typowe zdjęcie piwa, pizzy, słodkiego, no to niestety nie jesteście na karniworze, nawet w jednym procencie. Po prostu próbujecie mm, zaakceptować się, wbić się w tą dietę i niestety y, rezultatów nie dostaniecie y, po tygodniu jedzenia samego mięsa, bo tak to nie działa. Ja sama dopiero zauważyłam różnicę w zmianie sylwetki dopiero po roku. Miałam, y, łatwiej było mi zaakceptować y, na przykład odrzucenie węglowodanów, bo po trzech miesiącach y, jakoś u mnie nie było z tym problemu, ale moja sylwetka dopiero zaczęła się zmieniać y, po roku, dokładnie w czerwcu. Y, ja to też mówiłam na live'ie. Y, I tak, nie oczekujcie, y, że po prostu zmiana będzie natychmiastowa, skoro ciągle zaczynacie od zera albo się cofacie i macie non-stop stagnację, bo to jest po prostu brak dyscypliny i ja nie mówię o tym, że jeżeli ktoś jest długi czas na karniworze i może sobie coś tam, dajmy na to, wypić czy zjeść, ale ma już to przepracowane i ostatnio na live też o tym mówiliśmy, a propos jedzenia słodkiego. Jeżeli panujecie nad słodkim, możecie sobie zjeść te lody czy tam tą pizzę, ok, ale nie żeby po prostu popadać w jakiś nałóg jedzenia i potem mi piszecie, że nie chudniecie. Albo robicie posty, <laughs> posty z jedzeniem, bo nażrecie się w weekend i robicie od poniedziałku post, nie jecie przez cały dzień, przychodzi wtorek, środa i znów walicie żarcie w siebie. No to jest totalna bzdura yy, i dlatego nie macie efektów. Do tego, yy, <laughs> do tego doliczam trening, w zależności jak ten trening wasz intensywny jest, jak go robicie, ile razy w tygodniu yy, i po prostu no nie trzymacie się planu. Dlatego po prostu wasze, nie macie wyników. O może tak. I dlatego dziewczyny, nie piszcie, <laughs> że po prostu na diecie karniwora nie da się schudnąć. Zacznijmy od tego, że moim zdaniem, no nie tylko moim, chudnięcie to jest najprostszy proces do zrobienia. Najtrudniejszym procesem jest przepracowanie tego, przepracowanie tego, jak długo tak naprawdę truliście się jedzeniem, żeby naprawić swój organizm, żeby wrócił do przodu. Ja to nawet mówiłam, że droga do odzyskania zdrowia jest dwa razy dłuższa. Jeżeli przez całe życie trujecie się żarciem, droga do naprawy będzie dwa razy dłuższa. I to się sprawdza w stu procentach, bo ja na sobie też to sprawdzałam i też na początku myślałam, że naprawdę y, nic z tego nie będzie. Y, też miałam jakieś dni wahania, ale no niestety jest czas y, i cierpliwość i na tą, na tą cierpliwość po prostu trzeba czekać. A jeżeli mówię, ja was obserwuję, nie będę mówić kto, ale jeżeli wy mi piszecie, a ja widzę w relacjach waszą pracę, której totalnie nie ma, to tak naprawdę aż mi się y, <laughs> nie chce odpisywać na te wiadomości, ale odpisuję wam, y, bo myślę, że jednak y, zmądrzejecie i naprawdę zdyscyplinujecie się, bo, bo to jest tak naprawdę szkoda waszej pracy.
Czyli cierpliwość.
Tyle chciałam.
Cierpliwość.
No, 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 to, tak, no tyle ode mnie, bo naprawdę, no, jeżeli zaczynacie robić coś, to nie róbcie tego na sto procent, tylko róbcie to na dwieście procent, jeżeli chcecie mieć wyniki.
Będziemy o tym ciągle mówili chyba, nie?
No nie ma innej opcji, nie ma drogi na skróty. Każdy jeden zrobi to w pół roku, drugi zrobi to w półtora roku. To jest tak samo, jak rozmawialiśmy o adaptacji. Jeden będzie miał pół roku, jeden osiem miesięcy, a jeden po dwóch latach i też będzie, y, też będzie myślał dalej, że to nie działa. No niestety każdy ma swój czas i trzeba na ten czas po prostu dobrze zapracować, a wyniki na pewno są. Tylko mówię, no dyscyplina, determinacja, a nie przychodzi weekend, dobra, jedno piwo, jedna pizza, nic mi nie zrobi. No właśnie zrobi, bo potem zaczynacie znów od poniedziałku, znów jest ta jakby motywacja, ale wy, no może tak, może <laughs> wy po prostu nie idziecie do przodu. Wy macie stagnację albo po prostu się cofacie, wracacie do zera i zaczynacie od początku. Tyle z mojej strony.
Bo, wi- bo widzisz, to ciało może być tak wyniszczone, że możesz przez pięć dni jeść, nazwijmy to karniwora, bo ludzie też muszą zrozumieć, że niektóre organizmy, niektóre, niektórzy ludzie muszą zejść naprawdę przez jakiś czas do samego tłustego mięsa. Naprawdę, nie ma innej opcji.
A, wiem jeszcze, co chciałam.
Bo macie tak wyniszczone organizmy, że po prostu żadne sery, żadne kiełbasy, żaden nabiał tego wam nie załatwi. Zwłaszcza jak jecie jeszcze jecie kiełbasy ze świni, jecie, no wspomniałem o tym nabiale, jajka, jecie boczki i tak dalej. To jest dobry wstęp, dobrze? I niektóre osoby na tym rzeczywiście schudną, ale bardzo dużo osób ma po prostu tendencję do tycia, takie jak ja przynajmniej. Ja spojrzę na pączka i od razu puchnę. Okay? Puchnę po nabiale, puchnę jak zjem za dużo tłuszczu. Ja muszę się naprawdę ze wszystkim pilnować. I tak niestety jest z większością z Was. Także ja dodam jeszcze coś od siebie, że najlepsze rezultaty zawsze będziecie mieli na samym tłustym mięsie. I to mięsie nawet dobrej jakości, mięsie czerwonym od zwierząt przeżuwaczy, bo bardzo dużo z Was jeszcze wchodzi na kurczaka, wchodzi na, jak już wspomniałem, świnie, te kiełbasy, boczki. To jest, to jest rewelacyjny wstęp, dobrze? Ale żeby naprawdę osiągnąć rezultaty, musicie, tak jak ja, być na samym mięsie, ok?
Ja chciałam jeszcze dopowiedzieć, że nagrywałam osobną rolkę o tym, że zróbcie sobie taki test i spróbujcie, nie mówię o jednym posiłku dziennie, Zjeść sobie trzy razy mięso w ciągu dnia i sami zobaczycie, jak tak naprawdę jesteście uzależnieni, już nie mówię o jedzeniu emocjonalnym, tylko jak naprawdę jesteście uzależnieni, jak was będzie ciągnęło, żeby zjeść zupełnie co innego. Nie mówię, że to musi być to samo mięso. Zjedzcie sobie kurczaka na jeden posiłek, na drugi wołowinę, a na trzeci dajmy na to rybę i sprawdźcie sobie. Ja nawet kiedyś mówiłam, że <laughs> taki przykład, że jakby ktoś ze mną zamieszkał, to chyba psychicznie by nie, wy, <laughs> nie, nie wyrobił pod względem tego, na jakim trybie ja pracuję i jak się odżywiam, bo po prostu no, jesteście uzależnieni od jedzenia i gdzieś ta głowa non-stop myśli, co by tu innego zjeść, więc zróbcie sobie taki test i sprawdźcie na sobie, jak faktycznie, ile faktycznie jesteście w stanie wytrzymać na tym mięsie, czy tam już nie mówię na tych serach, ale na samym mięsie i zobaczycie faktycznie, jak to jest, jakie to jest w ogóle uczucie i sprawdzicie sami, jak niestety jedzenie no, uzależnia.
Uzależnia, ponieważ daje szczęście. Większość z nas jest przyzwyczajona do jedzenia szczęścia.
No. Ale co to, ale co to za szczę...
My jemy szczęście.
No tak, ale co to za szczęście jeść coś, co tak naprawdę cię nie odżywia?
No jest chwilowe szczęście, które niestety nas truje.
No.
Także nieraz uczymy, że my po prostu jesteśmy tylko i wyłącznie głodni na mięso i tłuszcz, na nic innego. Reszta to jest przyjemność. I ta przyjemność niestety jest dla nas wyniszczająca i dlatego nie macie rezultatów. Okay? Nawet znam osoby, które, tak jak wspomniałem, nie mają rezultatów, jak jeszcze jedzą jajka, jak jeszcze jedzą nabiał. Po prostu niektórzy z nas musz...
Tak.
Tak się struliśmy, że musimy zejść na jakiś czas, nawet trzy miesiące.
Mhm.
Wytrwajcie trzy miesiące na samym mięsie i gwarantuję wam, że zobaczycie rezultaty. To mogę wam zagwarantować.
Ty mówisz, żeby, ty mów, ty mówisz o wytrwaniu. Ja ci powiem, że ja kiedyś miałam kolegę, któremu gdzieś tam po znajomości rozpisywaliśmy właśnie dietę, pamiętam, ale to była dieta kulturystyczna. Na kurczaku tam było wszystko, węglowodany, wszystko. On nie, on do połowy dnia nawet na tym nie wytrzymał, na tym jedzeniu. A gdzie, wiesz, osoba, która y, próbuje wejść w tak, próbuje wejść w tego karniwora i mówi, że, że wiesz, że ona będzie jadła samo mięso, jak następnego dnia pakuje wszystko z siebie.
Jest uzależniona od jedzenia.
No po prostu źle się za to zabierają ludzie.
No tak, tylko że widzisz, my to też tłumaczymy, jak to ogarnąć, tak?
Tak jak...
Bo jak nie ogarniesz sobie reszty życia, gdzie mówimy o związku, mówimy o y, pracy, mówimy, skąd masz taki ładny kubek?
<laughs> No.
Wysłali ci kubek?
Tak.
No kurde. No to dobrze.
Niedługo będą takie kubeczki, proszę. Siup.
Dobrze, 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 dobrze. Kobieca siła, no proszę. Także moi kochani, do tego, żebyście ogarnęli sobie jedzenie, żeby była dyscyplina z jedzeniem, musicie zająć się wszystkimi aspektami waszego życia. Na tym właśnie polega projekt Sukces, na tym właśnie polega wyzwanie. My się zajmujemy od dechy do dechy waszym całym życiem. Także zadania, które dostajecie, są z trzech filarów. Umysł, którym musicie się zająć, to jest numer jeden. Jak cały czas będziecie żyli w stresie, jak cały czas będziecie żyli w smutkach, w rozczarowaniu, to zawsze będziecie dążyć do tego, żeby zajeść te smutki. To wam mogę zagwarantować. Dlatego tak ważne jest budowanie swojej psychiki. To jest niezbędne. Także żeby mieć rezultaty żywieniowe, musicie popracować nad waszą głową, ale na szczęście my w tym pomagamy. Na szczęście my to wszystko omawiamy na wyzwaniu, na tych live'ach, na tych tutaj spotkaniach z wami w sumie też. Może właśnie omówimy następnym razem, jak y, zacząć, bo dla niektórych osób zaczęcie odżywiania jest bardzo proste i niektóre osoby nie mogą sobie poradzić z treningami przykładowo, ale zaczniecie to jedzenie, nie poradzicie sobie z głową i wtedy znowu wpadacie w ten nałóg jedzenia. Dlatego wszystkie trzy filary projektu Sukces są niezbędne do osiągnięcia rezultatów, bo wam mogę zagwarantować teraz, że nawet jak będziecie na samym mięsie, a nie ogarniecie głowy i organizm będzie w stresie, nie będziecie mieli rezultatów. Mało tego, możecie nawet dalej chorować i wtedy właśnie nie widząc rezultatów znowu wpadniecie w ten nałóg. Dlatego musicie się zająć każdym aspektem waszego życia, przeanalizować całe życie, zrobić sobie plan, rozpisać sobie, co wy tak naprawdę chcecie od tego życia, czy jesteście szczęśliwi w waszym związku, czy jesteście szczęśliwi z waszej pracy. Co wy naprawdę chcecie od życia? Musicie zająć się waszym życiem, nie tylko odżywianiem. Dlatego to, co my robimy, jest naprawdę niezbędne. Także my wam dajemy narzędzia do pracy nad sobą, nad waszym życiem. I te narzędzia, te zasady zdrowego funkcjonowania są niezbędne. Także musicie się trzymać wszystkich trzech filarów. Po to zbudowaliśmy projekt Sukces, po to zbudowaliśmy wyzwanie, po to właśnie robimy te live'y, prawda?
Tak.
Kolejną rzeczą, którą chciałem poruszyć, dlaczego nie macie rezultatów, to to, że za szybko wchodzicie w tą dietę karniwora. Widzicie, ten proces, jak Paula powiedziała, dla niej trwał rok czasu, ok? I musicie zrozumieć, że po prostu musicie się nauczyć nie czerpać przyjemności z jedzenia, tylko czerpać przyjemności ze wszystkiego innego, ok? Także my jesteśmy uzależnieni od dopaminy takiej zewnętrznej, czyli telefon, gry, jedzenie, telewizor, przede wszystkim to jedzenie niestety, piwo, alkohol, wszystkie możliwe używki. I my czerpiemy z tych używek właśnie szczęście. Jak wychodzimy z kimś na kawę, no to i dobra, już idziemy na tą kawę, ale zawsze jest coś do jedzenia. Idziemy z kimś pogadać, idziemy się nażreć. Idziemy na urodziny, idziemy się nażreć. Idziemy na wakacje, jedziemy się nażreć. Jedziemy na weekend, jedziemy się nażreć. Także zamiast czerpać przyjemność z tych innych aktywności życiowych, czerpiecie przyjemność z jedzenia. Ja pamiętam, ja to robiłem przez większość życia. Ja uwielbiałem urodziny, bo był tort i ciasto. Ja uwielbiałem święta, bo były ciasta. Ja uwielbiałem cokolwiek, weekendy, bo było ciasto. I to było takie zielone światło do obżarcia się. I przeważnie jest tak, że jest nadal, no, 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 jest nadal i z tym niestety trzeba walczyć.
Jest nadal.
Okay?
Mm.
Jak idziecie do kawiarni, dobrze, wypijcie tą kawę, ale no musicie uważać, co z tą kawą będziecie żarli. I już o wiele lepsza jest przykładowo czarna kawa, czy jakieś tam espresso, niż kawa z mlekiem, czy ze śmietaną, czy z jakimś syropem, z czymkolwiek tam teraz podają. No, zgłaszasz się do odpowiedzi?
Yy. <laughs> Teraz mi się przypomniało, ja pamiętam w jednej książce o nawykach czytałam, facet y, opisywał swój przykład, jak się y, oduczył jeść słodkiego, że w pracy zawsze na przerwie, gdzie wszyscy się zbierali, y, był pokoik, gdzie było słodkie. I on zawsze przychodził do tego pokoju i żarł to słodkie, bo każdy oczywiście kawusia ze słodkiem w pracy. I przestał chodzić na te przerwy i zaczął, oczy, jadł owoce, ale już zrezygnował, <laughs> zrezygnował z tego słodkiego i zawsze przychodził do tego pokoiku ze swoim, ze swoim jabłkiem.
Mhm, mhm, mhm.
To pamiętam, teraz mi się przypomniało a propos właśnie takich tych.
Jasne, jasne. No ja do kawiarni chodzę z salcesonem i z kabanosami.
<laughs> To ja do kina.
No, także, także w taki sposób. Także moi kochani, żeby osiągnąć coś, czego nie osiągnęliście, musicie zrobić coś, czego nigdy nie zrobiliście. I ta właśnie dyscyplina ze wszystkim w waszym życiu, nawet dyscyplina w tym, żeby cały czas nie myśleć o czymś złym, okay? Żeby, żeby nie myśleć o przyszłości, żeby nie myśleć o problemach, żeby nie żyć w stresie i tak dalej. Także moi kochani, na pewno będziemy dokończać ten temat. My musimy już kończyć bez dziewiętnasta. Łączymy się z naszymi lwicami, bo już to widzę, jest duża, duża, duża kolejka do tego live'a. Także moi kochani, do zobaczenia w następny poniedziałek. Pozdrawiamy serdecznie.